Cześć, tutaj Norweski z Julką. E, Tym razem naszym tematem są pytania w czasie przeszłym na drodze, czyli temat taki gramatyczny, czas przeszły, temat życiowy na drodze. E, Sprawdź mój kurs norweskiego od podstaw na Udemy, link w opisie, tam możesz go kupić. E, Też taki disclaimer, e, każde zdanie może mieć jakieś inne wersje, które też są poprawne, ale my w tym wideo tylko omawiamy jedną wersję. Także jeżeli twój znajomy Norweg mówi ci, że można to też inaczej powiedzieć, to na pewno ma rację. Jak zadawać pytania? Możemy użyć słowa pytającego, tak jak hva, hva spiste han, albo hvem, na przykład kto, e, albo hvor, gdzie. Mm, I wtedy e, czasownik i osoba. Albo e, kiedy mamy takie pytania, które pojawiają nam się w głowie w języku polskim z czy, czyli na przykład czy ona coś tam, e, to wtedy musimy myśleć nad tym, jaki jest w pytaniu czasownik i od niego zaczynać to pytanie. Czyli w tym wypadku na przykład chcemy zapytać, czy widziałeś wczoraj mecz, więc zaczynamy od så. Så du kampen i går? Ok, próbujemy przetłumaczyć zdania. E, Pamiętaj, że zostawiam bardzo niewiele czasu na odpowiedź, więc po prostu naciskaj pauzę po tym, jak pokaże się zdanie po polsku i spróbuj przetłumaczyć najpierw sama, sam na norweski, a potem e, zobacz, jaką odpowiedź ja tam podałam. Czy skręciłaś w prawo? Svingte du til høyre? Kto był za kierownicą? Hvem var bak rattet? Czy użyłeś kierunkowskazu? Brukte du blinklys? Jak wolno jechałeś? Hvor sakte kjørte du? Hvor sakte kjørte du? Czy było dużo zakrętów? Var det mange svinger? Var det mange svinger? E, Pamiętajcie, że jakby to det tutaj, wiem, że mówi, lubicie to wypowiadać jako det, <laughs> nigdy tego T nie wypowiadamy, czyli D. E, ono też musi być w pytaniu, w sensie takim, że owszem, zaczynamy od było, var, ale to D, ono nie może gdzieś tam zniknąć, ono dalej musi być, czyli musimy je dać na następnym miejscu po var. Var det mange svinger? Czy jechałaś ponad pięćdziesiąt kilometrów na godzinę? Kjørte du over femti kilometer per time? Kto był w samochodzie, kiedy to się stało?
Hvem var i bilen da det skjedde? Hvem var i bilen da det skjedde? Czy widzieliście znak? Så dere skiltet? Så dere skiltet? Ile osób siedziało w samochodzie? Hvor mange personer satt i bilen? Tutaj to słowo personer <clears throat> też sprawia wielu osobom, trud- osobom trudność. Mówimy a personer, ponieważ kiedy mamy R i S po kolei, nawet jeżeli one są w dwóch um, osobnych słowach, to często tutaj powstaje sz, ten dźwięk szy. Ok, pytanie bonusowe, czyli zawsze będzie jakieś takie dziwne. Dlaczego jadłeś banany podczas jazdy? Hvorfor spiste du bananer mens du kjørte? Hvorfor spiste du bananer mens du kjørte? Mens to jest takie fajne słówko, um, dość praktyczne, podczas gdy, mens. Ok, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za lajki i subskrypcje. Pa, ha det!